Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z modyfikacji Wyspa Wygnania. Mustifar ma do nas ten. Cześć Marik, masz czas. Pewnie o co chodzi. Pozmieniałem wiersz, teraz ona go przeczyta i no cóż, chciałbym się jej zapytać, czy się ze mną umówi. Ach, ale nie czuję się na siłach, by się jej o to zapytać. Czy mógłbyś, no cóż, wiesz przecież. Dobrze, zapytam się jej. Człowieku, ratujesz moje życie, proszę przyjść najszybciej, jak tylko możesz z odpowiedzią. Dobra. Miałem już iść spać dawno, bo idę do pracy za 10 godzin, ale trzeba nagrać Gothica. Dokładnie. Szukałem, czy w ogóle te szkielety się zrespiły. Gdzieś tam są, z tego co widziałem, więc po prostu na jakiegoś tam wpadłem w międzyczasie, więc chyba trzeba będzie łazić po całej wyspie i je szukać. Ale gdzie ty jesteś, dziewczyno? Chyba że on mi teraz powie jeszcze, tylko bym... Nie, ty mi nic nie powiesz. Dobra, spoko. Czajcie, że jej tu nie ma nigdzie, nie? No kurwa, gdzieś ty ci poposzła. No w chuj, no. W ogóle tu można chodzić po tych drzewach, nie? Śmieszne. Dość. Ale no kurde bela, no. Zniknęła mi. I chuj. No dobra. To idziemy bić szkielety, może ją gdzieś jeszcze zobaczymy, ale z tego co mi się wydaje, to trzeba gdzieś tu łazić w kółko w ogóle i szukać ich, więc... Dziwne. O. Jeden. Trzeba jeszcze lutować, nie? No bo one są tu. Dobra, czy to są różne czaszki? Czaszka, czaszka, ale tu są te. Czaszka wydaje się być zimna, dobra, czyli po prostu są czaszki i są czaszki. Czyli trzeba łazić po całej wyspie i szukać czaszek szkieletów. No okej, nie?
Może one będą w tych jaskiniach. No w tej, gdzie był ten stwór, to nie było żadnego szkieletu jak coś, bo poszedłem tam. Śmiesznie, bo się tam przespałem. Mówię, może trzeba w nocy szukać tego tałatajstwa. Otóż nie. Nic to nie daje, że jesteśmy w nocy, ale jak się ten przespałem, to on się tam obudził. Dobra, Jezus, teraz się wystraszyłem, muszę przyznać. Dobra, mamy kolejnego. Już mamy dwa. Po prostu wcześniej nie zaglądałem tam, gdzie powinienem. No i trochę mnie to dziwi. Dziwne rozwiązanie moim zdaniem, że one nie są jakby gdzieś w jednym miejscu, te szkielety. Rozumiem, że to miało wydłużyć rozgrywkę w jakiś sposób, no ale... Dobra. Pierwszy, który nie zszedł na strzała, trzeba odnotować. Dobra. No ale jakby... Aha, dobra, no one nie mogą być gdzieś pozamykane, no bo możemy na przykład nie chcieć się uczyć. To był ten, na którego wpadłem. Możemy nie chcieć się uczyć otwierania zamków i wtedy byśmy sobie popsuli grę. Co nie? Więc jakby okej. Zawęża to w jakiś sposób obszar poszukiwań tego wszystkiego. To jest ta nasza łódka. Czy Marik co do Vengardu chciał pójść, to w ogóle mi się kojarzy, chyba w Gothicu trzecim jest Marik Paladyn. Chyba. Ale też nie jestem pewny. Ile już zabiliśmy? 4. Dobra, to połowa za nami. Trochę mnie dziwi, że tej Gritold nigdzie nie ma, no ale... No ale cóż. Dobra, kolejny. Tak, przeszukany.
Nic tu nie ma.
Dobra. Jeszcze się upewnię, ale wydaje mi się, że one nie powinny być za zamkniętymi drzwiami, tylko gdzieś na takich otwartych przestrzeniach, bo to by było troszkę dziwne. No i co? No i teraz... Dziwne to jest w ogóle to rozwiązanie, też zacznijmy od tego. No bo musimy łazić. To jest kolejny. Szukać. Jakby były w jednym miejscu, no to mówię, to by było łatwiej.
6. No i... Kurczę, chyba na dwa posiedzenia tak naprawdę skończę tę modyfikację, tylko dlatego, że mi się nie chciało po prostu od razu wszystkiego nagrywać. Spoko w sumie, no bo szybka, łatwa, przyjemna. No mam nadzieję, że zabiję te szkielety, przyzwie tego maga, bla bla i już będzie koniec, no bo też nie ukrywam, no... O, smoczy korzeń w ogóle gdzieś tu był. No, lewo, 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 prawo, lewo, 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 prawo, lewo. Złoty pierścień, tytonie jakieś i to tyle. Ale otworzyć było warto, prawda? Zobaczyć, czy coś tutaj mamy. Dobra, pójdę na plażę. Co się stało? Aha. Co? Ty, no wezmę sobie to wszystko od niej, nie? Ale... Co się stało? Czemu ona nie żyje? Dziwne w chuj. Nie wiem, czy on ją zabił, czy... Co tu się kurwa stało teraz? Ona tu leżała wcześniej? Raczej nie. Co tu jest grane?
Hej.
I nic? Czy Grita już odpowiedziała? Jeszcze nie. Ale... Ja nie wiem, co mam powiedzieć tej. Typiara nie żyje i chuj. No zgłupiałem teraz. Kompletnie zgłupiałem. Jest jeszcze jedno miejsce, w którym nie byłem. Dobra. Teraz sobie to uświadomiłem.
Ja nie wiem, czy mi się chce cofać tyle czasu, żeby sprawdzić, czy ona żyje, czy nie. No w sensie... No chuj, zmarła to zmarła, no. <laughs> Co za bzdura. A on tam jakieś czary mary odwala. No chyba, że będzie powiedziane, że idź po Gritold, teleportujemy się stąd. Dobra, jest ostatni. Jakby tu go nie było, to bym zwariował. Mam 8 czaszek. Gdzie one są? Mam 8 czaszek. Zapomniałem o tej jaskini. Dobra, on tam robi te swoje czary mary. Nie wiem, czy ja będę musiał iść do tego Beliara, czy nie. Żeby to naładować w sensie, nie? Przyniosłem ci czaszki. Tak, tak, bardzo dobrze, daj mi je. Co dostałem w zamian? Ech, typku, czy przygoda z poszukiwaniem jest dla ciebie dostateczną nagrodą? No dobrze, patrz, mam magiczne zwoje, silne magiczne zwoje, tak, dobre zwoje. Możesz mieć je wszystkie, za ich pomocą możesz zamrozić swoich wrogów, tak, tak, bardzo przydatne. Ale teraz oddaj mi w końcu dokładnie te czaszki. Masz. Tak, w końcu mam czaszki. Dzięki niej Lexo będzie mógł się stać potężnym magiem, tak, tak. Masz dać mi zwoje. A no tak, masz, tylko nie brój za bardzo z nimi, haha. Możesz już iść, mam dużo roboty, tak, dużo do roboty. Co dalej? Nie mam pojęcia, czy on coś powiedział. Myślę, że wiem. Wspaniale, tak, tak. Aha, dobra, bo on chce... A, nad dokumentami się rozejrzeć u tego gościa, okej, tak, tak, może znajdziesz coś, co się przyda dalej, tak, tak. Ta księga może ci się przydać, on pewnie gadał o tym magu, tak, naprawdę ciekawe. Ta księga bardzo mi się przyda, bardzo, tak, bardzo. Za szybko tam poszliśmy, jeżeli znajdziesz jakiś osobisty przedmiot maga, to będziemy mogli go wezwać, tak, będziemy mogli go wezwać. Ten amulet zapewne należał do maga. Perfekcyjnie, Lexo jest bardzo z ciebie zadowolony, tak, tak. Jesteś gotowy przyzwać czarnego maga, tak? Ja jestem gotowy. Przyzwijmy czarnego maga, tak, tak, jednak tutaj nie możemy tego zrobić, nie, nie. Wyobraź sobie, że duch byłby szalony, nic by nam to nie dało, a tylko zdemolowałby mi bibliotekę. Poza tym jest to trochę burzliwe zaklęcie. Nie chcę, moje notatki mi powylatywały, to znaczy, że rozpoczniemy za rytuał za wieżą. Tak, tak, tam mnie spotkasz.
Dobra, i on tam teraz idzie. Kurwa, generalnie nie mam pojęcia, co to jest grane, nie? Ale przecież biłem się z nim przed chwilą, nie? Jakby...
Chwila.
Pożałujesz tego.
No. No jelo. Zobaczymy, czy jak wstanie, to mi coś powie, czy nie. Ale owce mogę ci pozabijać. Mocny był.
Chwila.
Z takimi jak ty.
Chwila.
Z takimi.
Okej. <laughs> Ale generalnie bym ci natrzaskał, nie? No i tak mnie nie nauczy teraz niczego, więc... Co tu się podziało? Czemu tam są nagle wargi? Pojawiły się tu nagle potwory. Ciul wie skąd. Haha, zadziałało, tak, tak. Spójrz na niego, tam stoi, jest ledwo widoczny. Dobrze, teraz mogę się dowiedzieć, jak się stąd wydostać. Dokładnie, typku, zapytaj go. Potem ja się go popytam o przebudzenie. Martwego. Pup, ach. Nieważne, pytaj się jego, tak, tak. Cześć. Ach, ty jesteś tym dobrym mężczyzną, który mnie przyzwał. Lexo cię przyzwał, ja tylko trochę mu w tym pomogłem. Ach, więc muszę jeszcze mu podziękować. Jestem Brokodoro Mulbo Kaniś Müller. Lekarz, uczony poeta, nauczyciel, malarz, pisarz, filozof i czarnoksiężnik. Znasz zaklęcie teleportacji? Tak samemu je stworzyłem, lepsze niż te znane dotychczas. Plus jest taki, że można nim przemierzyć spore odległości. Wodą znowu jest to, że nie można nic ze sobą zabrać, a szczególnie nic ciężkiego. No i jest to podróż troszkę niebezpieczna. Zaklęcie potrzebuje też sporego zapasu energii. Mógłbyś się nauczyć tego zaklęcia? W sumie to czemu nie? Władasz nad czwartym kręgiem magii? Nie. A więc nie, ale spokojnie, Lexo powinien sobie poradzić. Mogę ci za to powiedzieć, co jest potrzebne do tego zaklęcia. Potrzebny będzie pusty kamień runiczny i owca. Owca? Tak, żywa owca, by móc potem ją zabić. Kamień runiczny musi przejąć energię poświęconej owcy, inaczej zaklęcie będzie za słabe i nie będzie w stanie działać prawidłowo. Lepszy od owcy byłby człowiek, ale ich nie mamy za dużo na tej wyspie.
Widziałem dziwną istotę w twoim legowisku. Ha, znalazłeś mojego polyposa. Czym on miał być? On był eksperymentem, próbował osiągnąć wieczne życie. Jeden z moich nowicjuszy, z którymi tutaj przybyłem, zachorował. Zacząłem zastępować jego chore narządy tymi pobranymi. Ten serce ścierwojada, wątroba olbrzymiego szczura, płuca wilka. Szczerze to nie wiem, czy on ma w sobie jeszcze coś z człowieka. Ostatni ludzki organ stracił on, gdy zamieniłem jego mózg na mózg topielca. Hehe. Jednak w zamian otrzymał wieczne życie. Żyje on jeszcze, tak? Nie. Ach, no cóż, może to i lepiej. I tak nie miał zbyt dużo zabawy w swoim obecnym życiu. Jak się tu dostałeś? Ha, wolisz dłuższą czy krótszą wersję? Wolę krótką, pewnie. Dobra, kurwa. Wiem, co jest potrzebne do wykonania zaklęcia. Potrzebuję kamienia runicznego i owce, tak, więc zdobądź je, tak. W tym czasie zapytam ducha o coś tam.
To nic nowego. Już o tym myślałem.
Mamy pustą runę?
Nie chcę o tym słuchać. Chwila!
Masz może pusty kamień runiczny, takie jak te na magię paladynów? Niestety nie, one są dość wartościowe. Może Krita albo Lexo mają jakoś, zapytaj się ich. Aha! Mogę kupić od ciebie owce? Dużo owiec nie mam. Na co ci one potrzebne? Mógłbym dla ciebie z jednej zrezygnować. Potrzebuję dla złożenia ofiary. Co to ma być, młody? Jakieś ofiary? Dlaczego mam ci dać taką głupotę cenną owcę? Proszę, to jedyna szansa na to, żeby dostanie się z tego miejsca. I niby jak to ma zadziałać? Lexo pomaga mi stworzyć runę teleportacji, dzięki której będę mógł się stąd wydostać. Do tego potrzebna nam jest energia owcy złożonej w ofierze. Oj młody, nie będę się z tym dobrze czuł. Ale nie będę taki, skoro jesteś przekonany, że działa, mogę ci jedną dać, ale nie za darmo. Złoto mi niepotrzebne, ale mam jeszcze pomysł. Przynieś mi miecz, ale naprawdę ładny, taki pora się z tym zadanie wyzwać cię na pojedynek. Ciężko tutaj dobrego rywala. Gdzie mogę znaleźć miecz? Dobre pytanie, jednak nie mam na nie odpowiedzi. Może w jakiejś jaskini albo na grobie jakiegoś wojownika, nie wiem. Nie ma problemu, wspaniale. Mam dla ciebie miecz, pokaż go. Wielki tasek. Aha. Teraz muszę się z nim bić bez tego, ale to kurczę, no ja nie skończę tej modyfikacji, bo ta typiara nie żyje.
Jeszcze się zapytam tego Lexo, ale to jest jedyna szansa. Jeszcze muszę mu tu teraz wklepać.
Hej, ty!
Już przeklikałem, bo mnie szlak trafi, jest. Dużo mi tu brakuje do tego? Dużo w chuj. Dobra, ale będę miał więcej siły, to może mu jakoś sprostam. Co pierdolę ten smoczy korzeń i mamy 90.
Hej, ty!
Moment.
Hej!
Pojebany jest ten odcinek. Do dzieła. Co?
Hej!
No to super.
Hej, ty!
No przecież ja nie jestem w stanie go udupić teraz. Nie wiem, będę musiał to chyba kurwa od nowa wszystko zrobić, więc to jeszcze nie będzie ostatni odcinek. I tak go chyba potnę, bo normalnie... O Boże święty, dobra. Będę musiał to teraz przemyśleć wszystko. Pewnie poza odcinkiem to wszystko pozałatwiać i... Ja pierdolę. No dobra, no co. To dzięki wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeśli tak, to zapraszam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę oraz komentarza. Ja w tym czasie pomyślę, co robić dalej z tym modem. Dziękuję. Trzymajcie się. Cześć.